Feministyczna organizacja cieszy się, że Hiszpania dba o zdrowie dorosłych kobiet i nastolatek, bo teraz już 16- i 17-latka może dokonać aborcji nawet bez wiedzy i zgody rodziców. No, szkoda, że Hiszpania dba tylko o te dorosłe kobiety, o te nienarodzone już nie. Hiszpania znosi też obowiązkowy trzydniowy okres na namysł. Na namysł, czy chcemy ciążę przerwać, czy nie. No bo po co zastanawiać się nad tym, czy chcemy przerwać ludzkie życie, czy nie? Po co to komu? Feministyczna organizacja cieszy się dalej, że Hiszpania jako pierwszy w Europie kraj wprowadza płatny urlop finansowany przez państwo. No oczywiście. Dla kobiet. Płatny urlop dla kobiet, no z powodów bolesnych okresów. Bo równość jest wtedy, kiedy połowa społeczeństwa ma przywileje, specjalne prawa. Podpaski i tampony będą za darmo dostępne w szkołach, ośrodkach zdrowia czy więzieniach. Za darmo oznacza, że podatnicy za to zapłacą, że inni za to zapłacą. Bo postęp jest wtedy, kiedy inni płacą za twoje rzeczy. Na koniec Federa, feministyczna organizacja, narzeka na Polskę. Bo w Polsce aborcja i miesiączka, szczególnie miesiączka, nadal są tematem tabu. Tylko czy są? Bo tabu oznacza, że coś jest nietykalne, że nie wolno o czymś mówić. W Polsce jak najbardziej można mówić o miesiączce, ostatecznie robi to właśnie Federa. Tylko może jest tak, że nie o wszystkim trzeba gadać non-stop. Może jest tak, że Polacy i Polki nie chcą non-stop gadać o soku z kroku. No bo jeżeli miesiączka jest niby tabu, no to <laughs> tabu jest też stawianie klocka. Można o nim gadać? Można. Czasami nawet reklamy o tym mówią. Natomiast nie zawsze się chce i nie zawsze wypada gadać o sraniu. Gdyby jednak feministyczne organizacje miały taki rozsądek, gdyby to rozumiały, gdyby rozumiały ludzi, nie byłyby feministycznymi organizacjami.